Przesilenie zimowe. Jak do niego się przygotować? Przesilenie zimowe jest to moment, kiedy Słońce znajduje się w najniższym punkcie swojej drogi po niebie, co skutkuje najkrótszym dniem i najdłuższą nocą w roku. A od tego momentu dzień będzie coraz dłuższy. Moment przesilenia zimowego wyznacza początek zimy astronomicznej, która potrwa do chwili równonocy wiosennej. Przesilenie zimowe następuje 21 lub 22 grudnia, kiedy Słońce wchodzi do znaku Koziorożca. W roku 2024 przesilenie zimowe nastąpi 21 grudnia o godzinie 10:21 czasu polskiego, gdy Słońce przejdzie do znaku Koziorożca. Symbolika przesilenia zimowego. Przede wszystkim to jest nowy początek. Przesilenie zimowe symbolizuje powrót światła, gdyż od tego dnia noce stają się coraz krótsze, a dni dłuższe. To jest również transformacja i odrodzenie. W wielu kulturach jest to czas refleksji, podsumowań i duchowego oczyszczenia. Święta związane z przesileniem. Saturnalia w starożytnym Rzymie to jest festiwal ku czci Saturna związany z radością i odwróceniem tradycyjnych ról społecznych. Niewolnicy rozkazywali panom, którzy im usługiwali. Jul, święto pogańskie obchodzone przez ludy germańskie, związane z magią ognia i odradzającym się słońcem. Boże Narodzenie, chrześcijańskie święto, które symbolicznie nawiązuje do triumfu światła nad ciemnością. Jak możesz uczcić przesilenie zimowe? Medytacja i refleksja to doskonały moment, aby zastanowić się nad mijającym rokiem. Rytuały światła, zapalanie świec, ognisk lub lampionów symbolizuje powrót światła i energii. Ozdoby zimowe. Dekorowanie domu roślinami wiecznie zielonymi, takimi jak jodła czy ostrokrzew, jest tradycją sięgającą pogańskich obchodów Jul. Świętowanie z bliskimi. Wspólne posiłki, dzielenie się wdzięcznością są integralną częścią tego czasu. Przesilenie zimowe to nie tylko wydarzenie astronomiczne, ale również okazja do celebrowania cykliczności życia, nadziei i nowych początków.
Astrologiczne znaczenie przesilenia zimowego. Przesilenie zimowe to moment, w którym Słońce wkracza w znak Koziorożca, który symbolizuje ambicje, strukturę i odpowiedzialność. Energia tego okresu sprzyja skupieniu się na osiągnięciach życiowych, swoim statusie społecznym oraz wzięciu odpowiedzialności za swoje życie. To również dobry czas na refleksję i planowanie. Energia Koziorożca zachęca do zastanowienia się nad swoimi celami i wytyczeniem ścieżki do ich realizacji. Przesilenie zimowe w astrologii to moment głębokiego zatrzymania, spojrzenia w przeszłość i przygotowania na nadchodzące wzrosty i zmiany. Jest to czas idealny do integracji duchowej mądrości i praktycznego planowania przyszłości.